Siema, z tej strony Krystian, witam was bardzo serdecznie w moim kolejnym odcinku Farming Simulator dwa tysiące piętnaście ty, na typowej polskiej wsi V trzy. Jest to odcinek y, kolejny już. Dzisiaj towarzyszy mi tylko Adam.
No elo.
No i tylko jest Adam, bo niestety reszta choposzków nie ma. Y, jest to odcinek już trzeci, trzeci i dzisiaj sianokosy polecimy tym właśnie Ursusem dziewięćset cztery z rotacyjną, to więc... Tu nie umiem otworzyć, to więc lecimy. Akurat lecimy tutaj na tą łąkę, zaraz ko domu. Tylko sobie wyjdę rozłożyć tą rotacyjną. I zaraz lecimy. No a tak Adam, co tam u ciebie? Weź no coś tam opowiadaj albo co?
Dobrze, dzisiaj w polu robiłem.
W polu dzisiaj robiłeś, oto, co to dzisiaj w polu robiłeś?
No. No, sialiśmy wapno, a ja żem bronował wapno, nie?
Aha, aha, to się na pewno trochę kurzyło.
No, a ten u,
To żeś na pewno jakiś...
utopił się.
Co?
Utopił się.
Kto się utopił?
O, ten co rozwoził sześćdziesiątką.
Pierniczysz, tak mokro macie na polu?
No.
I to jakim żeście wyciągali?
No, ja żem dojcem wyciągał.
Tyś dojcze, ale to u, u siebie żeś to na gospodarstwie robił, czy żeś u...
Nie. Tam jeżdżę pomagać.
Aha, to żeś, to tyś normalnie to nagrywał sobie, czy jak?
Nie, ja tam robię, kurwa, no.
Aha, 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 i toś ty Deutschem wyciągał, no to bardzo mnie to cieszy.
No. No.
I co, dał radę Deutsch, czy nie?
No, sto sześćdziesiąt koni.
Ło kurwa, to bez problemu! To poszedł!
No.
Szybciej wściekli! Krzychu, kadetem teraz! <laughs> Na pewno poszedł! Jak widzicie, moi drodzy, mam mod, y, mod trawy. Bardzo grube pokosy, normalnie siny jestem od tych grubych pokosów. Siny jestem jak nie wiem co, no ale jakoś...
To jedną łączkę sobie skosimy, bo tam mam dwie łąki, ale jedną sobie zostawię, żeby krowom coś tam dawać do jedzenia, a to właśnie będzie na siano, tą siano kiszonkę, owijane bale na pewno. Albo na normalne, albo normalne siano, zobaczę się. Chyba siano kiszonkę. No ja właśnie dzisiaj byłem w robocie i tak majster był w rolniku w Oleśnie i my z kolegami ładujemy tam sprzęt. My tak płyty wynosimy. My tam wynosili. Kurde, kolega jakoś dwie my wzięli, kolega tak idzie, on mówi, a co ty tak dziwnie idziesz? On tak idzie i mi ta płyta jakoś się wykrzywiła, myślałem, że mi pęknie, bo się tak wykrzywiła, ale na szczęście mi nie pękła, bo jakby pękła, to by było niedobrze.
Hmm. Gipsowa?
No, gipsowa. I właśnie potem my tak wygłupiali się tam i tak szybko, szybko, chodź tam, już jedziemy, jedziemy, ruchy, ruchy. I się tak śmiali, potem my tak jedziemy, kolega jechał, bo to tam z magazynu odjeżdżał, podjeżdżał i kolega tak wraz otwiera drzwi i tak jakby mojego majstra naśladuje, otwiera drzwi i jedzie ta wy już czy nie? <laughs> I się tak śmiali, Adam, ło, ubaw my mieli. Nie wiem, kogo to tam mój kolega dzisiaj chciał naśladować albo co.
Hmm.
Nie mam pojęcia, o, dopiero pięć minut nagrywamy. Może zdążę jeszcze poprzewra- yy, przewracać, nie wiem.
Damian poszedł.
No właśnie.
Kościół też nie wiadomo gdzie jest.
Damian poszedł niestety, jest ze mną tylko Adam, tak jak mówiłem. Dominika też nie ma coś. Nie wiadomo, co on robi. A naprawdę, fajne te pokosy, ale takie grube bardzo.
Właśnie takie są fajne.
No, wiem.
No a w następnym odcinku nie wiem, tak jak mówiłem, piszcie w komentarzu, co byście chcieli albo co. Nie wiem, co tam w następnym odcinku będzie.
Prasowanie.
Nie, nie, Adam, presowanie już było. Presowanie już było. Aha, zapomniałem, w następnym odcinku będzie mm, presowanie. Presowanie i owijanie tych balów to w następnym odcinku. A po tym to może, nie wiem, jakieś... Mm-hmm. Nie wiem, jakieś na... <coughs> Jakieś prace pożniwne na pewno będę wykonywał już. Jakieś talerzowanie po rzepaku. Albo jakieś... Mm, agre, jakaś orka może. Zobaczy się. Na pewno niedługo też akurat na końcu odcinka, tak powiem, kupiłem sobie krówki dwadzieścia pięć. dwadzieścia pięć krówek sobie kupiłem. Oczywiście, no, yy, słomę mam. Jedzonka im też dałem słomy i to obornik się robi. Na pewno tam w którymś odcinku za niedługo obornik będzie. Będziemy na pewno obornik wywozić. Ale to chyba będziemy na jakieś pola wozić, ale to przyczepami na, na kubkę będziemy zwozić na pewno. Wywóz obornika na pole przyczepami. No i potem dopiero za jakiś czas będziemy dopiero rozrzutnikiem, bo jeszcze nie testowałem rozrzutnika, dopiero rozrzutnikiem będziemy wozić. Ale naprawdę, to są takie grube pokosy, że aż siny jestem od nich normalnie. Takie fajne pokosy, że bardzo mnie to cieszy. No, kurde, przez te drzewa tu są, ani przez te drzewa nie idzie przejechać. Głupio to zrobili. Tu mokro na tej łące, to mam nadzieję, że obfite będą plony. Trochę zawsze mokro na tej łące. Kurwa. Odcinek będzie jutro dopiero dodany. To go sobie zrenderuję i go dopiero wrzucę. Prędzej nie. Tak gdzieś będę się tego trzymał. Dopiero jutro.
Oglądam wypadek.
Co mówisz?
Oglądam wypadek.
Gdzie i kiedy?
Jedna osoba zginęła, druga jest w śpiączce po ciężkim wypadku w elitarnej samochód sportowym rodzinie Mandela w Moskwie. Nie wiem kiedy, a stary. A ja mam iść do strawy, kurwa.
Niedobrze. O, ostatni akurat chyba przejazd będzie. Albo ile jeszcze tam i akurat... O, to jeszcze zdążymy na odcinku sobie przewrócić te sianko.
Ej, ej, mózg mu wyleciał.
Co?
Mózg mu wyleciał.
Naprawdę żartujesz?
Z głowy mu wystaje mózg.
O kurde. Kurwa mać. Ja pierdolę, ale ominąłem. Jeszcze muszę raz przejechać, bo zrobiłem mijaka srogiego. Siny jestem, takie pokosy. Nie wierzę własnym oczom. Siny jestem normalnie. Kurwa. Nie wiem, co się dzieje. <clears throat> Hopcy może za dwa dni będą. Nie wiadomo, jak tam będzie. A właśnie w tym tygodniu może ruszy P G R Pomorze. Bo Dominik mi Adam mody będzie dawał.
No.
Jutro w szkole albo kiedy mi tam da te mody, muszę jutro z nim pogadać na temat tych modów i to w tym tygodniu chyba P G R Pomorze na pewno mapka też ruszy, albo jak to tam będzie. Akurat sobie złożymy teraz rotacyjną. Sobie pająka weźmiemy i to przetrząśniemy. Też Ursusem dziewięćset czwórką wezmę. Pająka. Jak widzicie, mam tu trochę bali z trawy. Może słomy mam mało, ale z trawy to mam akurat krówką, żeby co dawać. Byłem ostatnio nakosić na łące. <clears throat> A właśnie jak tu jestem, to już wam pokażę. Tutaj są krówki. Akurat jest jeden procent obornika dopiero. Tutaj jest mój nowy nabytek do wypychania obornika. Sobie ostatnio pobrałem taki nabytek i mam do wypychania obornika, tak jak mówiłem, mój nowy nabytek. Teraz sobie podpiemy Pająka i pojedziemy to <clears throat> przetrząsnąć. Muszę wyjść. Zobaczyć, jak to tryb przetrząsania N. Miałem jeszcze kółka dać na dół, ale to za chwilę. Naprawdę takie grube pokoszy, że opon prawie nie widać w nich. Siny jestem normalnie. Mm, tak sobie dwanaście chyba pojedziemy. <clears throat> Właśnie siano też jest taki jakby też nowy mod, tekstura lepsza. A jedźmy te piętnaście. <clears throat> O, czternaście minut dopiero nagrywamy. To tak akurat <clears throat> dwudziestopięciominutowy filmiczek będzie ok.
Piękna młoda, ty nasza wariatko.
Muszę wyjść, bo
Musi spać, masakra.
<clears throat> naprawdę ci się chce spać.
Mm.
Po czym?
W dyskotece.
A właśnie opowiada, jak było na Wachowie.
Fajną dupę widziałem.
No kurde, ile lat? Adam.
Cio.
<clears throat> Adam.
No, ty no?
Ej. Adam.
No.
Ile lat?
Tą dupę co żeś...
No nie wiem, mówię, że widziałem.
Aha, aha, dobra, no dobra.
Siedzieliśmy z Damianem, a w toku tańczył, nie? I tak siedziała naprzeciwko nas.
O kurde!
W Boksie i tak na mnie... I w ogóle z koleżankami na mnie we, we trzy się patrzały na mnie, na mnie się uśmiechały, ja pierdolę.
No, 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 no.
A ja do Damiana, ja się boję.
No to... No a Adam z kim tam tańczył?
Co?
Adam, albo co ja mówię, Dominik z kim tam tańczył?
Z jakąś dziewczyną.
Co?
Z jakąś dziewczyną.
Ło, to jakąś dupę poznał na Wachowie?
No, chyba.
O, to już Anię chyba... Ania Wek, ślusz. Albo co? Siny jestem, takie pokosy, tych opon nie widać prawie. Siny jestem. Dzisiaj to ja tak spokojnie, cicho, nie ma o czym gadać, bo nie ma chłopców. Adam właśnie też tam nie ma co, nic tam mało co mówi.
No.
A właśnie Adam, dużo żeście tam pili wczoraj na Wachowie.
Hmm?
Co? Adam, dużo piliście na Wachowie.
No. No.
Ile?
No.
A właśnie Adam, słuchaj, bo widziałem na zdjęciu na pierwszym ciebie, Dominika i Damiana, a na drugim zdjęciu widziałem Dominika, Damiana i dwóch jakichś innych kolegów. Nie wiesz, kto to był?
Poznaliśmy takich jednych gości.
Aha, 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 rozumiem, aha. No a tyś gdzie wtedy był? Na pewno żeś tam gdzieś po kryjemu pił.
No za nimi siedziałem, miałem stanie, mi się nie chciało.
Aha, wstałem. To dużo, że... Aha, to ile, że... Toś ty co? Ty, Dominik i Damian żeście pili.
No to tam pił tam troszkę.
Kto?
Toku mało pił.
Mhm. Słyszałem, że podobno Koczur był wczoraj na Wachowie.
No.
A oprócz Koczura był tam ktoś jeszcze?
Co?
Oprócz Koczura.
No, hajduk.
Mhm, no wiem, że Kątny był. On zawsze jest, bo go na zdjęciu widziałem.
I
Ale słyszałem, że ten Koczur został fajką przypalony. Raczej Dominik został przypalony fajką przez Koczura.
No.
Za co niby?
Nie wiem.
O kurde, no a co na to Dominik?
A co miał zrobić? Nic nie zrobił.
No nie wiem, pytam się.
No nic nie zrobił.
Dobra, moi drodzy. Skończyłem akurat sobie... Mm,
Ile już nagrywamy?
no właśnie osiemnaście minut dopiero. Chyba jeszcze sobie nawet zdążę i... I wezmę i zgrabię to, bo po prostu no... Yy, mam już to przewrócone. I sobie wezmę to jeszcze na pewno zgrabię na szybko. No i tryb... Tryb zgrabiania mi jeszcze pokazać. Może zaczep inaczej. Miałem od razu już zapiąć, kurwa mać. Miałem od razu już spuścić.
Ej, Krystian.
No.
Zadzwoń do tego picie.
A teraz go mam w dupie potem, po odcinku za co.
No kurde, no sapie do mnie.
Kto sapie?
No, w toku ma, w toku pisze, że ma go, mamy go dodać.
Gówno mnie obchodzi, mógł o dziesiątej być, niech czeka. Kurwa mać, co jest? O, wyjechałem. Gówno mnie obchodzi, że ma problem. Nie wiem, Adam, ty tam komuś wysyłasz te filmiki tam, nie wiem, do oglądania albo co?
No.
Kurde, teraz grabią to takie małe pokosy są, ale... Dziwnie ten mod zrobili, takie małe pokosy teraz.
Że stolce zrobili oryginalnie, że jest, jest duży pokos.
No ja, no ale jak normalnie okoszę to jest duży, a teraz jak zgrabiam to jest taki mały. No to jest niemożliwe. Oj, to chyba dużo tu bali nie bez tego. Nie wiadomo ile tu będzie bali też.
Kurwa, jak ja mam do tego penisa znowu zadzwonić?
Ciuch nie ciuchy.
Kurwa, tak się nie chce mi, Adam, iść do szkoły, ale muszę iść, nie mam wyjścia. Na pewno będę spał w szkole, to jest murowane. Ja zawsze jak w środa do szkoły, to zawsze po robocie, wtorkowej robocie śpia. Mhm, teraz pojadę w tą stronę. Przejadę w tą stronę.
No jest.
No, e, Adam.
No, siema ptoku, bo my niestety już nagrywamy, to przywitaj się tu bardzo serdecznie.
No, siema wszystkim.
No właśnie, Dominik do nas dołączył, bo przed tym nie... Dominik!
E.
Kaś to dzisiaj M F-em ze swoim fatrem jechał. Go...
A coś widział? A widziałeś mnie?
Godzina, czekaj? dziesięć po piątej, jak się nie mylę.
A coś widział mnie?
No jasne, z roboty na kółku żem do dom cisnął akurat.
A to jechałem samym traktorem?
Yy, tak, tak, z fatrem. Tyś z boku stał, a fater kierował.
Mm, posiewnik.
Do kogo posiewnik?
No takiego to jest.
No ale to co dzisiaj na wozy żeście siali, czy nie?
Zboże myślałem.
<clears throat> Aha, a to posiewnik byliście. To nie macie swojego, myślałem, że macie.
Jeszcze nie.
Aha. No bo się widziałem, mówię, zatrzymie się, może mnie zauważysz. No ja stoję, stoję, a ten... Pfu, nie widział mnie.
To by się...
No, a tyś po której stronie był?
<clears throat> Jo po lewej był na tej ścieżce tam.
To by się za taką patała ten.
Ja patała. Źle zgrabiłem.
Luna.
Fuck.
Fuck.
<clears throat> Muszę tu jechać, źle zgrabiłem.
Fuck you. Damian dał dupy i poszedł.
No, a Damian poszedł, bo akurat w toku sobie siano kosy robię. A za niedługo kończymy dwadzieścia trzy minuty.
Nie.
Ani nie...
O, o.
Ani... <laughs> Ani nie zdążę.
To było, stary. Ja myślałem, że dzisiaj tam wykitujemy w tym traktorze.
Ja tak samo. Ojciec mnie budził o dziewiątej trzydzieści, kurwa, myślałem, że go zabiję.
Kurde.
Ej, to o której żeś... Ile żeście pili? Tak was, kurde, bania męczyła?
Mnie tam nic nie męczyło, no pić mi się chciało, ale kasy nie miałem.
Aha.
Ale ten, no z pięć piw.
No to dużo.
No prawie dwa litry rano wypiłem napoju, kurwa.
Ja cię kręcę. To wyście jak alkusy tam, albo ciągliście. Ty, słyszałem, że ten, no, Prochota był, prawda, Dominik?
A, piemy wyrywali dupy.
No.
No, słyszałem podobno z jakąś...
Dominik, pochwal się z, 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 znamiem.
Słyszałem, ptoku, że...
Kusura.
Kurwa, chuj mnie przypalił nosa.
No wiem, Damian mi mówił, za co cię przypalił?
A nie.
Damian mi właśnie to mówił. Ty może po, po mnie, co żeś mi to wtedy zrobił na Wachowie.
Nie.
Damian mi właśnie... Ale co, rzesło ci, czy masz jeszcze tą bliznę?
Nie, mi to wczoraj zrobił tak nie mogę.
Czemu tej pierdolonej kurwa konwersacji nie mogę usunąć?
Ej, Dominik, rzejdzie ci to, spokojnie, to po tygodniu ci rzejdzie albo ile.
Jakiego?
Tyś jak mi z Adamem to zrobił mi to...
No ja.
Ja to mam na ryju.
Co?
Ja to mam na ryju.
O kurde, ale to ci rzejdzie, mi też to rzeszło z ręki po tygodniu czy ile.
Policzku.
Kurde, dobra, będziemy kończyć, bo mi potem długo się te film...
Cieśla.
filmiki renderują.
O.
Posiałeś dzisiaj.
Ale co?
<clears throat> Dobra, panowie, ja będę kończył. Dobra, moi drodzy, jak widzieliście, okosiłem, przewróciłem, pozgrabiałem, tu zakończę sobie poza odcinkiem. W następnym odcinku będzie presowanko tego i owijanie.
Porządko.
Zapraszam do komentowania, subskrypcji, łapkowania, dużo łapek, subskrypcji, komentarzy i wyświetleń.
Co porządku? Ja pierdolę.
Trzymajcie się do następnego odcinka. Na razie, no cześć.
Ja jestem Gongo.
Pompa na razie, cześć.
No,